Cześć, witam Was Wojtek. Dzisiaj przychodzę do Was, miałem przyjść do Was z ogłoszeniem parafialnym, a mianowicie rozstrzygnięty został w końcu nasz konkurs. Wiem, że to troszkę trwało, ale był okres świąteczno-noworoczny, później trochę innych zawirowań, więc trochę nam zajęło wybranie zwycięzców. Jeśli chcecie sprawdzić, to zapraszam na, do posta, na grupę, tam znajdziecie, tam znajdziecie w komentarzu wyniki. Ale stwierdziłem, że skoro już wyniki, to przypomniałem sobie, że ogłaszając konkurs robiłem tier listę liderów i od tego czasu to troszkę się zmieniło, troszkę nowych kart zostało pokazanych, ja trochę pograłem pewnymi liderami, innymi trochę mniej. No więc nie ukrywam, że zaszły mocne przetasowania, tym bardziej, że patrząc, <laughs> patrząc teraz na tą tier listę po tych, po tym miesiącu czy półtora miesiąca, no to nie wiem, nie wiem o czym ja myślałem, <laughs> szczególnie przy, przy jednym z liderów. No ale tier listy, że tak powiem, na tym etapie, na tym etapie, gdzie gra jeszcze nie wyszła, gdzie jeszcze nie mamy, gdzie nie zobaczyliśmy nawet jeszcze wszystkich liderów ani wszystkich kart, no to mają to do siebie, że się zmieniają. I co? No i moja też zmieniona zostanie dość gruntownie, więc chciałem poświęcić chwilę i właśnie o tych zmianach, o tych zmianach powiedzieć, jak to wygląda. Będę na bieżąco będziecie widzieć, jak to, że tak powiem, zmiany pozycji. Tutaj macie stan wyjściowy, jaki był poprzednio, jaki ja przynajmniej sobie ułożyłem poprzednio, bo jak wiadomo, no jest to moja subiektywna bardzo lista. Oczywiście jest ona, oddziaływuje na nią, oddziałują na nią wyniki przede wszystkim, przede wszystkim tego, jak poszczególni liderzy radzą sobie w lidze Take the Initiative, ale także oczywiście na moich, na moich doświadczeniach, na, mojej, na, na moich grach, które, które miałem z poszczególnymi liderami. Więc co, zaczynamy od dołu. Pamiętacie może, że bardzo, bardzo negatywnie byłem nastawiony do Wielkiego Inkwizytora. Teraz zmieniło się to dość diametralnie. Wyszło do niego kilka naprawdę fajnych kart. Tak, no oczywiście głównie mam tutaj na myśli Siódmą Siostrę, ale Force Throw też całkiem fajnie do niego pasuje. Wyszło trochę niebieskich, bo moim zdaniem mimo wszystko Inkwizytor aż się prosi, żeby grać go z kolorem niebieskim, czyli z Vigilance'em. No bo ma tego swojego Biker Scouta, który jest po prostu do, do tego idealny. To, co daje Shielda, ten event, którego za Peace and, Peace and Quiet, nie, zapomniałem w tym momencie, no ten za jeden, który daje, daje Shielda, też jest, też jest dla niego fajny. Co tam jest jeszcze fajne? No fajny Rugged Survivors są fajni. Także może, może już spokojnie pograć. Oczywiście nie jest to jeszcze tier topowy, ale Wielki Inkwizytor u mnie ląduje na miejscu, <laughs> na miejscu w tierze B, czyli widzicie awans spory.
Bo pograłem nim, naprawdę fajnie mi się nim gra. Naprawdę fajnie mi się nim gra, co prawda z Bobem, z Bobą ma, ma problem duży, przynajmniej, przynajmniej w tych grach, które grałem, no to dostałem dość, dość niemiłosiernie zostałem zmłócony. Aczkolwiek może jest to kwestia ogrania, może troszkę zmiany deku. Na pewno będę jeszcze z nim eksperymentował, będę nim jeszcze grał, bo go, powiem szczerze, polubiłem. Idąc dalej, mamy Jyn Erso. Postać, którą, jak pamiętacie, uwielbiam, a która moim zdaniem jako lider jest dość słaba. Jest dość słaba. Na pewno jest... No nie wiem, ja jeszcze nie, nie ma, brakuje mi kart, które miałyby z jej, z jej zasadą z jakąkolwiek synergię. I to jest, to jest właśnie główny problem. Zresztą drugim problemem, jaki mam nie tylko z, z Jyn, ale też z paroma innymi liderami, że na niektórych, na, na niektórych z tych liderów te zasady są bardzo, bym powiedział, randomowo przypisywane. O ile liderzy tacy jak Hera, tacy jak Thrawn, tacy jak Luke czy Vader mają te zasady, powiedzmy, tematycznie dostosowane do postaci, tak niektóre inne, typu na przykład właśnie Jyn czy I G, o którym też jeszcze dzisiaj będzie, no mają takie mocno, mocno randomowe te, te zasady. No troszkę mnie to boli, ale tak jest. No a wracając do, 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 do tier listy, no to Jyn po prostu jest słabsza od Hana moim zdaniem. I to, to wszystko, no kolor, bo tak jak mówię, no porówna, sens jest porównywać postacie o tych samych aspektach, liderów o tych samych aspektach, więc ona porównania z Hanem moim zdaniem nie wytrzymuje w żadnym stopniu. Może się to jeszcze zmieni, no może zobaczymy jakieś karty, które będą miały z nią jakąś synergię, no ale na razie nie, więc Jyn zostaje na tierze D. Dalej Hera Syndulla. Od poprzedniego razu dostaliśmy jeszcze Zeba. Do, no jeszcze nie do kompletu spekterów, bo do kompletu spekterów brakuje nam jeszcze Choppera, który mam nadzieję się pojawi, powinien się z jedyneczką pojawić w koszcie. I będzie, będzie, będzie fajnie, będzie komplet, aczkolwiek wciąż nie jest to postać topowa. Oczywiście <laughs> Kotul, który z, z upodobaniem Herą gra, no nie raz i nie dwa mnie nią pokonał. I więc przekonałem się, że nie jest aż tak słaba, żeby trafić do tieru D, ale też nie uważam, żeby była na tyle dobra, by ponad tier C na ten moment wyskoczyć, więc dlatego też Hera ląduje w tierze C. Dalej co? Chewbacca. Chewbaccą od tamtej pory, od pory nagrywania, od, od, od yy, czasu, kiedy nagrywałem ostatni tier list, Chewbaccą zagrałem może ze dwa razy.
I cóż, no niestety wciąż mnie on nie przekonał. Żałuję, bardzo żałuję, bo postać mi się podoba. Uważam, że zasada też jest fajna, ale nie wiem, no może albo brakuje jeszcze kart, albo nie wiem, skilla. No teoretycznie game designerzy twierdzą, że Chewbacca jest bardzo dobry i po prostu społeczność jeszcze nie odkryła na niego sposobu. No może, mam nadzieję, że faktycznie tak będzie. Ja podejrzewam, że jeszcze dam mu szansę. Wciąż, wciąż, że tak powiem, szykuję się na, na niego w drafcie, bo uważam, że on w drafcie może być bardzo fajny. A skoro o drafcie mowa, no zagraliśmy też w parę osób ostatnio pierwszego drafta, było to bardzo fajne. Będę na pewno próbował zagrać kolejne, więc jeśli ktoś z oglądających miałby ochotę zagrać drafta, to myślę, że w najbliższą niedzielę będę, będę próbował organizować. Oczywiście o ile znajdzie się przynajmniej cztery osoby, myślę, że tak, ale jeśli, także jeśli jesteście dodatkowo zainteresowani, to zachęcam do zajrzenia na Discorda, tam na pewno będzie, będzie info o tym. Oczywiście link do, do Discorda znajdziecie w opisie do tego filmu. A wracając do Chewiego, no właśnie głównie za ten jego potencjał, który wciąż widzę w nim draftowy, chociaż przyznam szczerze, że nie gra, nie zagrałem nim w drafcie, bo w drafcie akurat zagrałem Tarkinem, który też się całkiem spoko swoją drogą sprawdził, ale za ten potencjał draftowy, który w nim widzę, zostaje on na tierze C. Przechodząc do Krenika. Do Krenika i od razu powiem, że Krennic w moim, w moim zdaniem ląduje, przesuwa się na pewno do tieru B, a szczerze mówiąc myślałem nawet, czy go nie przesunąć wyżej, bo, bo zagrałem tutaj właśnie, przepraszam bardzo, mały, mały off-top, a raczej małe cofnięcie się o dwa kroki. Tier lista, jaką widzieliście, nie zawierała dwójki najnowszych liderów, czyli Iden Versio i Cassiana Andora. Oczywiście oni zostaną tutaj dodani, ale to na końcu. A wracając do Krenika, jaki ma związek z Krenikiem? Ano z Krenikiem związek to ma taki, że bardzo spodobała mi się gra Iden. Uważam, że ma fajną zasadę, jest bardzo kruchutka, ale zasada jest fajna, deki na nią są fajne. Więc grając Iden przekonałem się, że ten wilanowy, wilano, wilanowo-vigilance'owe deki mogą być bardzo fajne. Mogą być bardzo fajne i mam wrażenie, że Krennic jest nawet lepszy niż Iden. Dlaczego? Wydaje mi się, że w, na przestrzeni całej gry ma on szansę wyleczyć mimo wszystko więcej ze swojego Restora yy, niż Iden ze swojej zasady, a dodatkowo ma jeszcze, ma jeszcze, nie zapominajmy, swoją zasadę Krennic pasywną, właśnie pasywną. Niewielu, niewielu, stosunkowo niewielu liderów ma zasadę pasywną.
No i właśnie dlatego uważam, że Krennic może być fajny. Od tamtej pory jeszcze nim za bardzo nie pograłem, ale będę go na pewno testował. Będę go testował prawdopodobnie z zielonym, może skuszę się na, <laughs> na mono vigilance'owy deck, aczkolwiek wydaje mi się, że on nie będzie zbyt dobry i że Krennic jednak najlepszy jest w zielonym, aczkolwiek dopóki nie potestuję i nie przekona mnie on do tego, że zasługuje na tier A, no to jest w tierze B. Dalej mamy Thrawna, naszego wielkiego admirała nieszczęsnego, który bardzo chciałbym, żeby był lepszy, bo to jest kolejna postać, którą lubię, oczywiście poza kreskówkami i poza serialami, czytaj poza Rebeliantami, poza Ahsoką, bo tam go zmasakrowali jako postać. Więc jeśli nowokanoniczny Thrawn, to tylko w książkach. No ale wciąż postacią jest bardzo, bardzo ciekawą, bardzo fajną. I tutaj jest to, on ma, jak wspominałem, on ma plus za to, że ta jego zasada oddaje charakter postaci w uniwersum, więc to jest, to jest zawsze fajne. Niestety, niestety moim zdaniem został on trochę skrzywdzony kolorami, bo żółty, żółty z czarnym, czyli Cunning's, Cunning's Vigilance, no Boba Fett jest pod każdym względem lepszy od Thrawna. No więc jeśli ktoś chce grać, ktoś chce grać żółto-czarnym jako bazą, no to Boba Fett jest lepszy. Zasada nie jest Thrawna, zasada Thrawna nie jest aż takim gamebreakerem, przynajmniej na razie, żeby był on grany. Zresztą to potwierdza też liga, no mało kto gra Thrawnem, jeśli gra, to najczęściej przegrywa, więc w tym momencie z bólem serca, ale Thrawn ląduje, spada do tieru D. Więc idziemy dalej. Idziemy dalej i największa, <laughs> patrząc z perspektywy, największy skandal na tier liście, czyli I G. I G, który niestety ja, wydawało mi się, że swarmowy I G ma jakieś, jakąś rację bytu, aczkolwiek no może na początku miał, jak tych kart było bardzo niewiele. Z każdym, mam wrażenie, że z każdą kolejną zespoilowaną kartą wartość I G spada i jest on dość powszechnie uważany za absolutnie najgorszego w tym momencie lidera. I ja niestety z bólem serca się ku temu też skłaniam, tym bardziej, że zagrałem nim od tamtej pory ze dwa razy, no i to były, no szkoda, szkoda gadać, jak te gry wyglądały. No więc I G spada na samiuśki dół i ląduje w tierze E. Dalej mamy Luka. Dalej mamy Luka i tutaj mam pierwszą poważną zagwozdkę, bo to, że Luke pójdzie do góry, to jest pewne. Ale nie wiem, czy pójdzie o jedno miejsce, czy o dwa miejsca. Bo odkąd zostały zaspoilowany, odkąd został zaspoilowany Force Throw, to, no to czerwony, agresywny Luke, agresywny, bo aggression, nie, nie dlatego, że ma styl gry agresywny, bo jednak nie do końca, to czerwony Luke no naprawdę jest bardzo mocno grany. Patrząc statystycznie na procent wygranych, no nie jest fenomenalnie, Aczkolwiek też trzeba brać pod uwagę, że sporo tych gier, Luke stał się, stał się tak popularny, że jako chyba jedyny, albo jako jeden z niewielu liderów miał już parę mirror meczów w nowym, w nowej odsłonie ligi, więc to siłą rzeczy zaburzyło jego, jego trochę wyniki. Jest na pewno najbardziej grywalny. No, przekonałem się ostatnio grając Vaderem, który uważałem, że mimo wszystko z Luke'iem powinien wygrać, że to nie zawsze tak jest. I przegrałem, może nie powiem, że sromotnie, ale, ale boleśnie, boleśnie, bo, bo jakby byłem pewny swego i być może ta pewność siebie mnie, mnie zgubiła, no nie wiem. W każdym razie Luke jest na pewno dobry. Luke jest na pewno bardzo dobry i ja myślę, że dostanie ode mnie benefit of the doubt i wyląduje w tierze S na ten moment. Jak się ten tier S ukształtuje, bo też się oczywiście zmieni, to jeszcze zobaczymy. Ale idziemy dalej. Idziemy dalej, mamy Hana Solo. Han Solo, powiedzmy, niewiele, niewiele się z nim działo. W tym sensie, że nie, nie pojawiły się jakieś karty, które by znacząco zmieniły pozycję Hana w tym rankingu i, i sprawiły, że nagle deki, deki na naszego ulubionego szmuglera stałyby się turbo popularne. Yy, I co, no ja też nim od tamtej pory chyba ani jednej gry nie zagrałem, ewentualnie jakąś jedną, więc po prostu Han zostaje tam, gdzie był, w tierze B. Idąc dalej, tier A, dochodzimy, już zbliżamy się do Czuba. I co, mamy Boba Fetta. Mamy Boba Fetta, który patrząc na procentowo jest zdecydowanie najlepszym z liderów, patrząc na odsetek wygranych. No i trzeba przyznać, że tak też może być. Radzi sobie bardzo dobrze z agresywnymi dekami na Sabinkę czy Leję. Radzi sobie na deki, na, na midgame'a też, na, na midrange'owe deki też sobie całkiem nieźle, nieźle radzi. Jedyny deck, z którym sobie, który jest w stanie z nim wygrywać dość regularnie, to jest Vader. To jest Vader, aczkolwiek no to jest tak, że Vader też ma kilka silver bulletów, które go dość dobrze kontrują. Yy, Więc to jest, to jest ciekawe. No nie ukrywam, że Boba Fett na pewno idzie w tym momencie moim zdaniem na pierwsze miejsce, bo, no bo wydaje mi się najlepszym deckiem. Chociaż ja sam nim jeszcze za dużo nie grałem i, i potrzebuję nim dużo ogrania, żeby móc nim osiągać dobre wyniki. Ale zarówno w wersji, w wersji mono, monokaningowej, czy tam podwójnie kaningowej, jak i w wersji z komandem wydaje się on bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem dla praktycznie każdego deku, bo nawet pomimo tego, że Vader sobie z nim radzi, to nie jest tak, że, że z nim zupełnie za każdym razem przegrywa. Więc tak, Boba Fett jest moim zdaniem w tym momencie deck, deck to beat, jak to mówią, czyli deckiem, który, który jest top of the top.
Idąc dalej, Tarkin. Tarkin, którego od początku darzyłem dużym, dużym, dużą sympatią w grze, który okazał się bardzo skuteczny we wspomnianym drafcie, którego zagraliśmy, bo pomimo tego, że miało, były tam kilka bardzo bliskich gier, to jednak wyszedł zwycięsko z każdego, z każdego pojedynku. Więc na drafta na pewno tak by the way jest to legitna opcja. Tym bardziej, że mam wrażenie, że w drafcie zielony kolor, czyli command, command jest bardzo, bardzo sensowny i, i warto nim grać, szczególnie jak komuś się uda wydraftować Overwhelming Barrage, które w warunkach draftowych też <laughs> robi robotę. No ale, no ale właśnie w Constructed już nie jest moim zdaniem tak dobrze. Próbowałem, że tak powiem, przełamać kiepską pas, passę Tarkina, no ale nie było, nie było szału, dlatego też Tarkin ląduje moim zdaniem w tierze B, czyli lekki spadek. Teraz przechodzimy do deków, które były pierwotnie, które przy, przy ostatnim tier liście miałem najwyżej, czyli Vader, Leia i Sabine. I teraz powiem wam tak, no tutaj jest ciężko. Tutaj jest ciężko mi coś więcej, coś więcej powiedzieć, znaczy może inaczej. Myślę, że każda zmiana, którą zaraz zobaczycie, może mieć swoich przeciwników i, i zwolenników, ale tak jak wspominałem już nieraz, jest to ranking bardzo subiektywny, więc oczywiście zachęcam do dyskusji i do przedstawiania waszych, waszego tier lista albo w całości, albo chociażby tego topowego, ale nie przeciągając. Vader. Vader jest deckiem, do którego mam największą w tym momencie słabość, najczęściej nim gram. Uważam, że jest to deck czy najbardziej uniwersalny? No właśnie już nie. Jeszcze do niedawna, zanim, Bob, zanim Boba Fett tak wystrzelił, aż tak wystrzelił, bo on zawsze był deckiem bardzo mocnym, a teraz jeszcze jest, zdaje się, mocniejszym. Także być może przez to, że, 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 że zobaczyliśmy już podwójnie cunningowe, więcej podwójnie cunningowych kart, które nie są może aż tak fantastyczne, ale część z nich przynajmniej się znajdzie. No ale, ale wracając do Vadera, nie jest już aż tak, aż tak uniwersalny, bo jednak, jednak sporo nim już poprzegrywałem na przestrzeni ostatnich paru tygodni. Oczywiście też myślę, że wciąż, tak powiem, moje win ratio jest powyżej, powyżej pięćdziesięciu procent, więc to wciąż nie jest źle. No ale ma ciężko, ma ciężko z, z mocno agresywnymi dekami pokroju, pokroju Sabine czy Lei. Ze wszystkimi innymi uważam, że, że radzi sobie bardzo przyzwoicie.
Dodatkowo no, dostaje te czerwone karty. No właśnie niestety, niestety wspomniany Force Throw, który, który Luke'owi dał, no Luke'owi dał po prostu więcej. Luke'owi dał więcej, bo Luke ma do dyspozycji może, może podobną liczbę Force Unitów, ale troszkę tańszych. W niektórych przypadkach, to jest, w większości przypadków to jest minimalnie tańszych, ale jednak daje to większe i szybsze możliwości zagrania tych, tych Force Throwów. Ja powiem <laughs> szczerze, że jak wspominałem przy okazji omawiania spoilerów tej dużej paczki ostatnio spoilerów, gdzie byłem zachwycony na początku Force Throwem, wciąż uważam, że jest bardzo mocny, ale też wciąż nie udało mi się go zagrać. Także nie wiem, co robię, nie wiem, co robię źle, ale wciąż nie udało mi się tego Force Throwa zagrać, więc, więc to jest też trochę powód mojej frustracji z około Vaderowej. I co? No i tyle, ale mimo wszystko wobec, wobec tego, co wcześniej mówiłem o tym, że wciąż jest bardzo mocny, wciąż jest dobrą odpowiedzią na Bobę, którego gra naprawdę sporo, no to on zostaje w tierze S mimo wszystko. Nie wykluczam, że niebawem może się trochę obsunąć, ale kto wie. I teraz Leia i Sabine. Będę je omawiał razem, bo dla mnie to są troszkę mimo wszystko podobne postacie. Wiadomo, że kolory, kolory inne, zasady inne, ale myślę, że najskuteczniejsze, najskuteczniej sprawdzają się w stylu gry, który jest bardzo podobny, czyli agro, bardzo szybkie agro, które nie ogląda się na to za bardzo, na to, co robi przeciwnik, chyba że sytuacje są bardzo podbramkowe. No i tak, no i robi wszystko, żeby jak najszybciej tą bazę, bazę zjeść w całości. I co, wciąż, wciąż są to deki bardzo mocne, wciąż są to deki chętnie grane, ale mam wrażenie, że ludzie albo znaleźli na nie odpowiedź w stylu, w stylu, że tak powiem, rozgrywki, albo też w doborze, w doborze liderów. Bo to widać, widać po odsetku wygranych, że i Sabine, i Leia nie są już tak mocne. Ja zresztą też, o ile Sabine, Sabine zawsze miałem pewne problemy, żeby grać, żeby wygrywać, o tyle z Leją szło mi całkiem nieźle. Aczkolwiek ja też zauważyłem u siebie, że ja nie, nie budując deki nie jestem w stanie aż tak bardzo zaangażować się i iść w takie totalne, totalne swarmowe agro, bo te topowe, topowe listy na Sabine czy na Leję często nie mają nawet karty droższej niż cztery, gdzie tam, gdzie tamtej ten K dwa jest często najdroższą postacią. Mi jest ciężko, ciężko jednak nie zmieścić czegoś, czegoś większego, a siłą rzeczy czekam trochę na to, na to, na tą większą kartę i podporządkowuję trochę pod to rozgrywanie i może to jest błąd. Także fakt, że to, co się za chwilę stanie, czyli czyli drobny spadek i Sabine, i, i Lei, jest spowodowany tym, że, że może ja po prostu mam złe doświadczenia z gry, z gry oboma paniami, bo nie składam i nie gram optymalnie tymi dekami, ale zamierzam się o tym przekonać, bo już jak staram się nigdy nie, nie, nie netdekować, tak w przypadku Sabine stwierdziłem, że zrobię wyjątek na potrzeby, <laughs> na potrzeby testów i zobaczę po prostu, jak z taką, taką typową już turboagresywną i turbo szybką Sabinką, jak mi będzie, będzie szło i może, kto wie, może wróci niebawem na, na szczyt. Ale jak wspomniałem, od tamtej pory, od pory ostatniego tier lista dostaliśmy dwójkę liderów, to jest Iden i Cassian, więc jak oni się tutaj prezentują? No i tutaj mam z Iden szczególnie mam dylemat, bo tak jak wspominałem, bardzo ją lubię, ale uważam, że mimo wszystko i o ile ona jest dobrą odpowiedzią na, na agro i z tym agro potrafi sobie poradzić dzięki swojemu potencjalnie dużemu leczeniu, tak uważam, że mimo wszystko jest gorsza od Krenika, więc siłą rzeczy ona ląduje w tierze C. Ona ląduje w tierze C, bo no bo nie, nie, niestety nie przekonała mnie, że jest na ten moment inaczej. I dopóki nie zrobi, to tam pozostanie. I mamy też Cassiana. Cassiana, z którym mam jeszcze trudniejszy, trudniejszy orzech do zgryzienia. Na razie go położę tutaj, żeby tak tą myszką nie machać. Bo to jest kolejna postać, którą po prostu tak w uniwersum uwielbiam. Ale, ale to jest też kolejna postać, która ma zasadę taką zupełnie, zupełnie znikąd, bym powiedział. To po pierwsze. Po drugie, ja nie jestem w stanie wymyślić na niego na ten moment deku, który wykazałby się jakąkolwiek synergią. No, nie wiem, na co tam należałoby grać, bo okej, fajnie jest mieć więcej kart na ręce, to jest zawsze plus, aczkolwiek na początku robimy to kosztem zasobu, później, a później może być za późno, żeby ta karta cokolwiek zmieniła. Więc może przez to, że ja nie widziałem jeszcze naprawdę sensownego deku na Andorze, który by mnie przekonał, może przez to, że jestem trochę rozczarowany, jak, ta, jak ten lider wygląda, to ja na ten moment umieszczam go w tierze z bólem serca znowu, ale w tierze D, ale przynajmniej Jyn z Cassianem nie będą, nie będą sami i, i co? I to jest jedyny, <laughs> jedyny myślę, Jedyny pozytyw tych, tych postaci, że wylądowały razem, przynajmniej w jednym tierze, kij z tym, że w jednym z najniższych, ale cóż. I tak właśnie oto finalnie prezentuje się tier list, mój osobisty, osobisty, subiektywny, bo to będę o tym powtarzał, bo to trzeba pamiętać, że to jest jednak kwestia bardzo subiektywna, ale oczywiście bardzo chętnie poznam jak zwykle wasze zdanie. I co, no zapraszam do komentowania, do, do grania też, tak jak przy, przypominam o tym drafcie, o którym wspominałem, że w niedzielę spróbujemy odpalić znowu drafta, ja go będę też wtedy już nagrywał, bo tego pierwszego nie, nie nagrałem niestety. A żałuję, bo to naprawdę fajnie jest obejrzeć też, też z boku, więc głównie, głównie też będę chciał ponagrywać tego drafta, szczególnie dla osób, które wcześniej z draftowaniem nie miały do czynienia, bo jest naprawdę jeden z najfajniejszych formatów do grania, tym bardziej, że nie zależy, nie, nie ma wtedy znaczenia, kto ile ma kart, więc tutaj jakieś, jakieś pay to win nie ma, nie ma, nie ma prawa i racji bytu. Więc tak, no tak, tak to wygląda, więc zachęcam, zachęcam Was też do, do subskrybowania kanału, lajkowania tego, tych moich, moich wideo, bo to zawsze, zawsze fajnie i zawsze pomoże, że tak powiem, i będzie YouTube lepiej mnie postrzegał. A tymczasem co? A tymczasem się żegnam i no i życzę Wam tego, by moc była z Wami i legendy często się trafiały w boosterach. Na razie.